Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku mam dla Was mały update, a mianowicie kupiłem sobie nowego sprzęta, nową furę, nowy rower. Nie pokażę Wam teraz jeszcze, co to jest. W tym odcinku zobaczycie sklejkę akcji z filmów moich poprzednich od początku działania mojego kanału praktycznie do samego końca. To będzie podzielone tak na 3 odcinki, dosyć krótkie, także myślę, że będzie się to całkiem spoko oglądało. A jeśli chodzi o nowy rower, to zapraszam Was na mój Instagram, który wyświetla się gdzieś tutaj na ekranie, bo tam pewnie wcześniej będzie jakaś informacja, co to dokładnie jest, bo oczywiście na kanał wleci filmik z prezentacją tego roweru. Także zapraszam serdecznie do odwiedzenia mojego Instagrama. No i mój Dartmoor oczywiście poleci na sprzedaż, pewnie już jest gdzieś tam wystawiony. Także jeśli ktoś z Was chciałby kupić, jest zainteresowany tym rowerem, moim starym rowerem, to serdecznie zapraszam do kontaktu również przez Instagram. Tam się pewnie wszystkiego dowiecie. Także zapraszam Was do oglądania tego krótkiego wideo. Nie będę nagrywał żadnego zakończenia, także już teraz, jeśli się podobało, to zostawcie łapkę w górę, kliknijcie subskrypcję i widzimy się w kolejnych filmach. Yo!